Chyba nie ta sama strona.
No dobra, teraz zagramy.
Nie, ta sama.
Ta sama.
Ta sama.
Ta sama, teraz zagramy z drugiej strony. Wszystkie ciężary od razu tu i podjazdem pod tą skałę.
User left your channel.
T54 też tutaj na górkę. I z 13 to możecie być, w razie będziecie snajpić te czołgi. A ja lecę przed ciężarami.
Chińczyka mają.
A nawet dwa ciężkie niech nie jadą tu od razu pod górkę, tylko niech jadą tu.
To które ciężkie? Jadą na zamek?
Nie wiem, jadę pierwszy, mogę jechać, mnie
No to niech jedzie Bany, Sebol i Wojtas, jeszcze tam trójkę, a reszta pod skałę.
Okej, jedziemy. No zamek, na zamek.
Skracać jak najszybciej kap i tyle.
Szybciej się nie da to bydle.
Da się.
Jak to jest, Ciu? Mówisz, że mam wolny ten czołg, najwolniejszy, a zawsze pierwszy jadę.
No wiesz, teraz jestem akurat z kapa startowałem, ty byłeś przed wodą, nie?
Na goldowym paliwie jeździsz po prostu.
No ale
Jadą.
Jadę tu. Tego 1390 można by...
No, tu jest ruch po prawej.
No, widzę, widzę.
Tego dobicie medami. Nasze medy też. Przejazd tutaj, wjazd pod tą górkę to T54.
Uważajcie tylko tam te 32.
13 nie jest goldem załadowana.
Nolan, cofaj się.
Dobra, jadę po tego go.
A nie tak.
No, bo mnie dupę bije.
No to bo jesteś pierwszejszy.
To ja niech wyjadą na nas, niech wyjadą na nas.
No zajmij tego ru, bo on mnie też klepie.
Kurwa, nie poleciał.
Pierwszy i co wyjedzie, to musi dostać.
Dobra, te ciężary, przejazd tutaj na tą stronę dobijać.
No dobra,
Chyba że macie wicie.
Nie,
Nasze ciężkie z klasztoru niech się wycofią na dół.
Na ISA 6 jedziemy, tak?
Tak.
Te trzy ciężary niech się cofają i grają na wieżę pod górką.
Ja tu wam nie pomogę.
No mogę nie dojechać, ale spróbuję.
Do tyłu, do tyłu, bo za dużo ich.
Tak, no tam mają przewagę, więc wycofka. Najpierw tamte niech dobiją.
Dasz radę go rozwalić? Tego jednego?
Nie, bo on cofa się za daleko.
Dobijecie tego Isa szóstego?
Sebol, masz tam bicie na wieżę?
Już.
No ja też pojechałem, chyba go dobiją. Też się dupą odwróciłem.
Wiktor, tam spieprzaj, żeby cię nie ubili.
Już się obróćcie na te tu.
User joined your channel.
Spider, pomóż Wiktusowi.
Już jedziemy, już.
Wojtas, schowaj się, bo tam ten róg się w końcu wykończy.
W końcu.
Nie, leją te z boku, tak? Czy te wasze?
To schowaj się, zaraz tam go zajmę.
Ale nie mam. Gdzie mam się schować?
Do końca.
Do tyłu, kurwa, mieć to.
Gdzie?
Tam powiedziałbym ci, ale nie chcę być chamski.
Weźcie tam pusznijcie, żeby mnie...
Już, już.
Pić to
Rudo
Gdzie on spierdala?
112 z tyłu mnie.
User left your channel.
Dobra.
Karwaron. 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 Nie wiem, jak to się zwie.
Kurwa, trochę poobijani jesteśmy. Dobra, te dwa ciężary niech się tutaj skitrają w górkę, tymi resztą z klasztoru podjedźcie na tę stronę. Chyba że z górki będziecie mieli bicie, to możecie bić.
Czekaj, bo kierowcę mam trafionego, to ja toczę się.
Do lania będę, tylko mam tam rekruta, tak?
Toczę się.
No spoko. Dobra, i jeden i z trzeci z T54, niech wyjedzie tutaj na tą stronę.
Będę jeździł.
Sebol jedzie.
Może być... Aha, dobra, to ja czekam.
No, ty poczekaj, jak będziesz miał cel, to strzelaj.
User left your channel.
Pomoże mi ktoś tak, czy...
Tam i z piąty to za daleko.
Zaraz chwila, czekaj, te 3-4 trzeba ubić.
Trzy czołgi. Tu są.
Poczekaj, Wiktor, na Sobola.
Już prawie jestem.
Dobra, oni są do góry.
Ja chcę pierwszy, ja chcę pierwszy.
Dobra, Sobol, jedziemy i wjeżdżamy im tu na plecy.
Ja chcę pierwszy.
No jadę, jadę.
Ja pierwszy, ja.
Pali się, czołg głupi. Czołgiem premium i nie wozić gaśnicy, no to super po prostu.
To se skończcie, jadę pod kromkę.
O.
Następny.
Cip, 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 cip.
Gdzie on jest?
Tu za górką.
No powiem ci, Martini, bijesz ten damage na ISie piątym.
No, bije, bije.
Zajebisty.
Czyli ile?
Chyba się nie zmieścimy wszyscy.
Nie obniżyłem działa.